Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, dochodzi godzina 10, a Adaś nie wie, że my wiemy. I teraz, uwaga, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Dawaj! Kurde, myślałeś, że nie wiemy, co? No, wszystkiego najlepszego.
Najlepszego.
Stary dziadygo.
Stary, stary człowiek.
<laughs> No, to dzisiaj... To my dzisiaj imprezujemy na stoisku. Jak macie ochotę, to też wpadnijcie złożyć Adasiowi życzenia. A ja idę wam pokazać jeszcze bardzo fajną rzecz. Robactwo, które na tą porę roku jest jak najbardziej wskazane. Już sekundka, sobie przejdziemy, bo jest niedaleko naszego stoiska. To jest stoisko 118A. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj część robactwa, bo ja to tak nazywam, już mamy w sklepie zadzior.pl. To już możecie u nas kupić, jeśli nie jesteście na targach, bo jak jesteście na targach, to możecie tutaj na te stoisko 118A wpaść. MR Baits. Opowiesz nam troszeczkę o tym?
Mogę wam opowiedzieć troszeczkę o tym. Wszystko jest inspirowane naturą, tym, co żyje w wodzie.
Musisz głośno i wyraźnie mówić, bo szum.
Inspirowane to wszystkie przynęty są tym, co żyje w wodzie. Nie jest to jakieś wymyślone dziwactwa różne. Mamy pijawki ryby, które wiadomo występują w wodzie, którymi się żywią ryby. <clears throat> Mam różnego rodzaju larwy, i mniejsze, i większe. Też inspirowane naturą.
O. Czy to jest to, co siedzi pod korą?
Tak, to kolory to są dokładnie skopiowane z tego, jak się oskubie chruścika z jego domku.
Mhm.
Tak to mniej więcej wygląda.
Pięknie. A to powiedz, bo to zawsze ciężko.
Larwa żylenice.
Żylenicy.
Tak.
Dokładnie.
Skrzydlatej, dokładnie tak nazwa mówi. Larwa żylenicy skrzydlatej.
W różnych kolorach.
A oczywiście.
I w różnych rozmiarach.
Larwa ważki, podobnie też skrzydlatej. Nie z jakiejś tanty chińskiej czy coś takiego, tylko taka jak u nas występuje. Może taką.
Nasza Polska to jest larwa ważki po prostu.
Tak, rodzima.
Pięknie.
Zgadza się. I tutaj mamy dalej larwy w różnych kolorach. Wiadomo, niektóre naturalne, niektóre są robione na potrzeby wędkarstwa.
Słuchaj, ale gdzie są szerszenie?
Wyfrunęły.
Wszystko wczoraj sprzedałeś?
Razem z biedronkami wszystko.
Ja ci kręcę, nie zostawiłeś chociaż paru sztuk, aby pokazać? No masz na pewno, pokaż, pokaż.
A to wiecie, dla specjalnych gości coś tam się zawsze spod lady znajdzie, jak za komuny.
O, proszę bardzo, są szerszenie. Te szerszenie też wprowadzimy do nas, do oferty sklepowej, do Zadziorka.
Będziecie je mogli sobie przez internet je kupić. No wyglądają niesamowicie i co najfajniejsze, to już mi mówiłeś, że one pływają, tak?
Tak, mamy tutaj u kolegi na stoisku obok mamy taki mały basenik i tam u niego sobie pływa na powierzchni od piątku.
To co, idziemy?
Możemy podejść do kolegi.
Kurczę, to idziemy, będziemy wodować szerszenia.
Tutaj kolegi stanowisko, szerszeń sobie pływa od piątku.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. O, faktycznie, zobaczcie. Dorzucimy następnego. No ja myślę, że klenie się tym będą interesować. A łowiłeś w ogóle na to klenie już?
Tak, mam na to pstrągi, mam na to klenie, mam na to okonie.
Pstrągi też, tak?
Tak, miałem pstrągę.
Okonie też to zbierały?
Tak, mam nawet zdjęcia w telefonie z przynętą, także wszystko jest. I druga sprawa jest jeszcze, chciałem zaznaczyć, to nie jest nic malowane, to jest wszystko odlewane kilka razy. Każdy kolor jest lany osobno, także to jest takie 100% handmade.
Ja pierdzielę. Super, super. To na pewno to wprowadzimy. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Słuchajcie, zobaczcie na te śliczne, maleńkie rybki. Myślę, że to chyba też trzeba wprowadzić. No i kopytka. Też ciekawe.
Rybki mniejsze,
Co na te kopytka łowisz?
szczupaki. Tak, na mniejsze rozmiary, dokładnie na ten kolor, bardzo ten kolor.
Szczupaki. O.
To jest taki ciemny fiolet ze złotym brokatem.
Aha.
To na klenie, świnki mam, świnkę mam też na to.
Świnki.
Tak, świnkę mam też na to.
Kurde, słuchajcie, jak macie łowisko ze świnkami, to macie przynętę.
Klenie. Teraz wracając jeszcze do tej przynęty tutaj małej, tego na rybku, mamy też w wersji 10 cm.
Ja ci kręcę. Ale zajebista guma.
Możesz tak pod światło pokazać, on dokładnie wygląda, bo jest brzuszek ma jasny.
Pod światło? Tak. To wam pokażę pod światło, czyli to też wprowadzamy do zadziorowej oferty. Poczekaj, a jeszcze muszę pokazać, zobaczcie, gwoździe. No to był w ogóle hit targów Evolution. I zobaczcie gwóźdź pod światło, jak się zachowuje. Widzicie, on się tak, kurczę, wręcz żarzy prawie na różowo.
Tak, tutaj jest podobna sytuacja z zielonym, który pod światło robi się nam złotawy.
Zaraz zobaczymy. Faktycznie. No, taki można powiedzieć, że Motorola, prawda? Dobrze.
Tak, i tu jest podobna sytuacja z tym brudnym brązem, takim też się pod światło jest fiolet.
Jasne. Jasne, jasne. Gwoździe są większe. Ile mają te większe gwoździe?
80 mm, mniejsze mają 45. Tutaj mamy 5 jest taki, oj, jeszcze żyje.
80 i 45 mm. Czyli jakbyście, zobaczcie, jakbyście chcieli łowić gdzieś tymi przynętami na wodach, gdzie można łowić tylko do 5 cm, no to to ma 45 mm, więc spokojnie można się...
Główka to daje nam nawet niecałe 50, nie? Bo to dużo gramatury do tego nie potrzeba.
Tak. Czyli to można zbroić tak, w główkę jigową, można to zbroić w czeburaszkę.
Czeburaszka, dropshot, ja łowię na dropshot.
Na dropshota.
Tak?
Tak, u mnie jest ograniczenie do 7 cm. Mam gumę 8 cm, no znika centymetr i na dropshocie się ładnie prezentuje.
A, no i oczywiście boczny trok, bo co trzeba zaznaczyć, co jest ważne, to są przynęty pływające, czyli po podciągnięciu.
Tak. Dokładnie. Możemy w baseniku też zademonstrować.
O, no to idziemy oczywiście, no jest basenik, to trzeba korzystać z baseniku. Proszę bardzo.
Taka sytuacja, plum.
Pięknie, pięknie, pięknie. Czyli jak zrobicie długi boczny trok, to to nie opadnie na dno, tylko będzie tak sobie w toni się unosić i podnosić się do góry. Super, fajnie. No. Tak, więc robactwo jak najbardziej polecamy. Gwoździe są u nas już w sklepie internetowym zadzior.pl. Wpiszcie sobie MR Baits i nic tylko łowić. Nic tylko łowić. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo i...
Zapraszam wszystkich, którzy się jeszcze mają zamiar się pojawić.
A no właśnie.
Stanowisko 118A. Poznacie nas po logo.
Tak, dokładnie, bo to możecie jeszcze kupić tutaj w Poznaniu. Dzięki, trzymaj się. No co można kupić u nas na stoisku Zadziora, to już pewnie wiecie, bo oglądaliście wczoraj materiał na naszym kanale sklepowym, ale jeszcze tutaj Pawła zaczepimy, aby nam opowiedział. Zresztą ja wam tutaj pokażę mniej więcej. Więc tak, mamy multiplikatory, mamy kołowrotki od Savagera, mamy kołowrotki, mamy Michele, mamy Ryobi. Oczywiście pełen wybór przynęt Champion.
Na miasto, do miasta.
Jakbyście chcieli sobie kupić okulary, to proszę bardzo. Też są. W ofercie mamy Romka.
Tak? 63 kilo żywej masy.
Możecie go sobie wstawić do domu. Kołowrotki Daiwy, kołowrotki Abu Garcia, matomiarki. Matomiarki się prezentują tak. Naklejki na wodzie i kamery Waterwolfa. Bardzo duży wybór jerków. Słuchajcie, jest pełen wybór jerków od Dyera. Mamy Zille, mamy... A, Choppo. Tam na dole jest Choppo. Pokaż, Marcinku, Choppo jedno, jakbyś mógł. Tak. Przynęty powierzchniowe na sumy i na szczupaki. I szczupaki na to biorą. Michał, który tam siedzi, taki zamyślony, może potwierdzić, bo on na to szczupaka złowił, a mi szczupaki do tego wychodziły. Czyli towaru, a towaru, ale to jeszcze nie wszystko, bo jest dużo plecionek. Mamy Siglona oraz Plecionki od Daiwy, fluorokarbony, plano, pudła, hejterskie pudła i wiele, wiele innych rzeczy. Dobra, moi drodzy, kończę powoli, bo...
Powiedz jeszcze widzom, że kartą można płacić.
Co?
Powiedz widzom Bożym, że kartą można u nas płacić.
No to powiedz.
Można płacić kartą.
Można, tak. Można u nas płacić kartą. Całą niedzielę tu jeszcze jesteśmy dla was. Wpadajcie, odwiedzajcie. A to na tą chwilę wszystko, no bo zaraz wejdą ludzie. Trzymajcie się, hej.